Witamy serdecznie.
Witamy. Marcin Osadowski.
Wojciech Olszanski, Niezależna Polska T V.
Tak jest.
Postanowiliśmy wydać to oświadczenie, ponieważ
Przedstawić.
dobrze, przedstawić, wydać, yy, zaświadczyć swoimi osobami yy, to oświadczenie, ponieważ potrzebujemy, żeby zawsze został jakiś ślad po tym, co robimy, żeby yy, malkontenci ponownie nie mogli yy, powiedzieć, a co wyście zrobili?
Tak. Tak.
Zostaje ten ślad.
Nic nie zrobiliśmy, właśnie wydajemy oświadczenie.
Szanowni Państwo, zbliżają się wybory prezydenckie w Rzeszowie.
Mhm.
Jednym z kandydatów jest Grzegorz Braun.
Człowiek znany nie od dzisiaj, który jasno wyraża swoje poglądy, doprowadzając do wściekłości przeciwników z drugiej strony barykady, czyli różnego rodzaju lewactwo, lewicę, różnych kunktatorów, udawaczy patriotyzmu. To nam się podoba, chociaż z panem Grzegorzem nie przepadamy za sobą. Nie wiem jak ty, ale ja mówię ja. To jest nieistotne.
Mieliśmy spięcia jakieś drobne, ale okazał, ale swoją pokazą, swoją postawą,
A życie. Ta? W tym okresie tak zwanej pandemii i zamknięcia Polski.
tak, czyli w okresie planowanego niszczenia gospodarki polskiej, polskich przedsiębiorców, rodzin, firm, e, ludzi, którzy zainwestowali często swój cały majątek i zaryzykowali, pokazał niezłomną postawę walki o prawo do wolności.
Tak. Tak jest. Tak jest. Tak. Tak jest.
Pokazał nawet, że ma siłę.
Będąc osam, przepraszam Marcin, będąc osamotniony w tej swojej walce.
Tak, dokładnie o tym chciałem powiedzieć, czyli pokazując nawet, że potrafił walczyć z ugrupowaniem, z którego pochodzi, z tym związkiem, który nazywa się Konfederacja.
Tak jest.
Potrafił wyjść dumny, wyprostowany, bez maski, walczyć o prawo do głosu. Dlatego ja osobiście, nie wiem jak Wojtek za chwilę wypowie się swojej stronie, ja osobiście bardzo popieram i rekomenduję kandydaturę Grzegorza Brauna.
Zaraz.
Uważam go za erudytę, człowieka oczytanego, biegłego. Jak wielokrotnie mówiliśmy w tym programie, człowiek, który nie zna historii, jest skazany na jej wielokrotne powtarzanie. Powtarzanie ponownie, również błędów. A może szczególnie błędów. Grzegorz Braun jest osobą oczytaną, doświadczoną, mającą wyczucie polityczne i dlatego uważam, że taki kandydat na prezydenta Rzeszowa jest najlepszy, bo do tej pory kandydaci byli różni, i ci związani z Platformą, i z PiS-em, i z Lewicą, i z tak zwaną prawicą, e, ci, którzy tak się bardzo uważali za liberałów, jakieś inne dziwne twory i ludowców.
Wszystkie maści. Wszystkie maści. Tak.
Oni wszyscy byli. Bo to,
Już ich poznaliście, co są warci. Tak.
to co widzieliśmy w Rzeszowie, to co widzieliśmy do tej pory w Rzeszowie, jest kalką, jest takim przeniesieniem na mniejszą skalę tego, co mamy w całej Polsce. Kolesiostwa, układów, nieczystych zagrań.
I ja osobiście bardzo wierzę w to, tak, bardzo wierzę w to, że Grzegorz Braun jest nową siłą, która zupełnie inaczej potrafi funkcjonować.
Lewych interesów, tak.
Wojtku?
Proszę Państwa, gdybym był obywatelem Rzeszowa, obojętnie jaki by był mój stosunek do y, y, pana Brauna, czy by było mi daleko do jego polityczności, czy blisko całkiem, jako obywatel żyjący w Rzeszowie, normalny człowiek żyjący z pracy swoich rąk, niepowiązany z żadnymi układami, mający nawet jakieś sympatie polityczne, to na, gos- to na gospodarza miasta dla zasady wybrałbym Brauna, żeby coś zmienić.
A nawet jeżeli macie wątpliwość, Grzegorz Braun, można powiedzieć, no ale on nie z Rzeszowa. To dobrze, bo to jest cał- człowiek całkowicie spoza układów, od tych układów niezależnych.
To jeszcze lepiej. Nie ciągnie przeszłości.
Tak.
Nie ciągnie przeszłości. I jak tu Marcin powiedział, bardzo dobrze, że nie ma tego zaplecza. Zrobi se nowe. Przyjdą z Rzeszowa nowi ludzie, którzy wiedzą, żyją w Rzeszowie, urodzili się w Rzeszowie i powiedzą, panie Grzegorzu, jesteśmy Rzeszowianami, my chcemy tak. I jeszcze jedno, najważniejsze. Dajcie to zrobić Braunowi, bo będzie awantura. A jak będą, będzie awantura, to wiele rzeczy tajnych, zakazanych przestanie być tajnymi i zakazanymi i się okaże, jak wiele naszych pieniędzy, bo to zwykle się tak okazuje, jak zwykle naszych pieniędzy, jak, jak zwykle wiele naszych pieniędzy nie jest obracane na nasze dobro, tylko napędzają inne interesy, tak.
Ich dobro. Mhm.
Braun nie ma wyboru.
A już pokazał wielokrotnie, że potrafi te kwestie wyciągnąć na forum publiczne i powiedzieć prosto w oczy. Byliśmy tego przecież świadkami, kiedy jako poseł zjawiał się na obradach na przykład sejmiku i zabierał swój głos. Natomiast dla tych, którzy wciąż wierzą w te bajki a, albo mają wątpliwości, no ale jak tu głosować na Brauna, jak on nie ma zaplecza, nie ma w Radzie Miasta, to tak, no przecież to, no kto go poprze? Chciałbym przypomnieć, że to właśnie miastem formalnie powinien rządzić prezydent. To jest jego rola. A Rada Miasta ma znaczyć, ma tworzyć rolę właśnie doradczą, jak sama nazwa wskazuje. Oni opiniują, oni zatwierdzają, oni udzielają absolutorium prezydentowi, ale to prezydent powinien rządzić. W wielu miastach dochodzi do kompletnej aberracji rozumienia polityki i to Rada rządzi, a prezydent wykonuje to, co Rada sobie zażyczy. Tymczasem może być inaczej. To prezydent rządzi, to prezydent ustawia życie w, w mieście, a Rada Opiniuję to pozytywnie albo negatywnie. I chciałbym, żeby zafunkcjonował tam Grzegorz Braun, bo wiem, że dla was, mieszkańców Rzeszowa, jest to ogromna szansa na skończenie z blokadą gospodarczą, z lockdownami, e, z bezprawiem, z zamknięciami.
Nie mów takich brzydkich słów, z zamknięciami. Wymyślili sobie cwaniaczki lockdown, żeby nas hipnotyzować angielskim słówkiem.
Tak.
W dupie se wsadźcie ten lockdown.
Czyli paraliżem.
Zamykacie nas, normalnie tak.
Paraliżem, tak.
Pierdel z życia naszego robicie. I tyle.
Macie ogromną szansę na to, żeby ten człowiek was uwolnił.
Dajcie mu być prezydentem. Ludzie, wykorzystajcie tę szansę. Wy, jeśli Braun zwycięży i po kadencji podsumujecie, zrobicie bilans jego rządów i okaże się, że jest dobrze, to zwyciężycie wy. Jeśli Braun zwycięży pre, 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 i zawiedzie, to przegra tylko Braun.
Zawiedzie, tak?
Nie będziecie mieli w tym żadnego udziału. Niech władza prezydencka w mieście Rzeszowie Grzegorzowi Braunowi pójdzie w smak. Braun staje przed wielką życiową próbą, przed wielkim życiowym egzaminem z teoretyka, polityka, mentora, nauczyciela, reżysera musi się stać gospodarzem, który będzie musiał zawalczyć przeciwko całemu warszawskiemu rządowi.
Na tyle, na ile poznałem Grzegorza Brauna, muszę powiedzieć, że wierzę, że mu się to uda.
Tak.
Chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz, która jest niezwiązana z Grzegorzem Braunem, ale z sytuacją w Rzeszowie. Zapisujcie wszelkie obietnice wyborcze PiSu, szczególnie, ale w tym momencie PiSu, bo jest u władzy ogólnopolskiej, centralnej, które padły ze słów, padły w słowach ze strony rządzących, które obiecywały, że są pieniądze dla Rzeszowa na to, na to, na tamto i na inwestycje.
Nie tylko PiSu. Tak. Aha.
Jeśli wygra Braun, zróbcie wszystko, żeby te pieniądze, skoro są dla Rzeszowa, to do dla Rzeszowa trafiły. Nie pozwólcie na to, żeby wygranemu rzucano kłody pod nogi. Stańcie po jego stronie. I za nami widniało logo Rodacy Kamraci, kiedy leciał ten utwór te, jeszcze przytomni Tomka Deracha.
Tomka Deracha.
Chciałbym z mojej strony, żeby to wybrzmiało jasno. Nie każę wam głosować na Grzegorza Brauna. Nie mam takiego prawa. Ale proszę i, rekom- i rekomenduję, namawiam.
Namawiam. Mhm. I teraz jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. Nikt nas nie prosił o poparcie dla, dla Grzegorza Brauna.
Nie. Nawet sam Grzegorz Braun, ani jego środowisko.
Tak, mamy świadomość, że może być tak, zastanawialiśmy się przez chwilę, czy nie zaszkodzimy panu Grzegorzowi Braunowi.
Ba, mamy świadomość tego, że znajdą się tacy, którzy stwierdzą, że zaszkodziliśmy sobie, że go poparliśmy.
<laughs> Tak. Proszę państwa, Grzegorz Braun gwarantuje wielką awanturę w Rzeszowie. Awantura jest potrzebna w całej Polsce. O, oczyszczająca awantura, jak przebicie kożucha z zatęchłej jakiejś wydzieliny, która blokuje odpływ i przepływ i, i, czys, i, i udrożnienie tego, co ma być czyste.
Odpływ tego syfu. Mówiąc krótko, potrzebujemy trochę świeżości. Jeśli nie możemy zrobić tego całej Polsce, zróbmy to chociaż w Rzeszowie.
To niech to zrobi Braun w Rzeszowie.
Dajcie przykład, pokażcie.
I jak, i jak Braun wygra wybory dzięki waszemu głosowaniu, to nie składajcie mu gratulacji. Nie róbcie mu żadnych życzeń. Powiedzcie takie zdanie. Panie Braun, czyń pan swoją powinność
Otrzymał pan od nas mandat, wykorzystaj pan go dobrze.
i rób pan, coś pan obiecał. I nawet ci, co nie lubią Brauna, co ich Braun drażni, ale drażni ich sytuacja w Rzeszowie, w której żyją. Dawajcie na Brauna. Ludzie, dawajcie na Brauna. Inaczej nie będzie zmiany. Inaczej nie będzie zmiany. Przyjdzie na stanowisko prezydenta Rzeszowa ktoś, kto ma zasłoniętą twarz takim zamazaniem elektronicznym. To bez znaczenia. Ktoś, kto się będzie oglądał, wiecie na co?
Pacynka.
Na pieprzoną Warszawę.
Co Warszawa powie?
Tam będzie miał salon, będzie tylko patrzył, kiedy się do Warszawy przeczmuchać, wypić kawkę sobie.
I kiedy
Dobrze zrobiłeś. Kawkę sobie wypić z jakimś ważnym urzędnikiem ministerialnym, bo będzie zawsze traktował prezydenturę Warszawy jako trampolinkę do lepszej synekurki. A Braun jak komandos. Dajcie mu porządzić w Rzeszowie.
macie to jak na dłoni. Obiecy, obiecywali wam w wyborach, że nie będą podnosić podatków, że nie będą e, podwyższać kosztów wywożenia śmieci, że zadbają o to, że Polska nie ugnie się.
Dajcie mu to. Że podwyżek nie będzie prądu.
Ta... Obiecali wam, że ta, obiecywali wam, że nie ulegniemy, jeżeli chodzi o politykę węglową.
<laughs> Czego wam nie obiecywali, tak? Tak.
I teraz po raz kolejny obiecują wam, że lepiej, że będzie lepiej. A ja wam powiem tak, w ich wykonaniu lepiej już było.
Braun wam... Znaczy będzie lepiej dla nich. <laughs> Braun, wam te, Braun też wam gwarantuje normalność, za którą wszyscy tęsknimy. Bo znacie postawę Brauna. Więc komitecie wyborczy Grzegorza Brauna,
Upoważniamy was do użycia tego materiału, jeżeli chcecie, chociaż wiemy, że
tak, a, aczkolwiek nie zależy nam na tym, my mamy czyste sumienia, powiedzieliśmy to, co uważaliśmy, że to trzeba powiedzieć.
Jesteśmy z Braunem w wielu kwestiach na różnych pozycjach. <clears throat> Na pewno jesteśmy po tej stronie barykady narodowej. Na pewno, to nie ma wątpliwości. I cóż,
Ja, Marcin Osadowski, udzielam poparcia, rekomenduję, namawiam do zagłosowania na pana Grzegorza Brauna, kandydata, myślę, że najlepszego na prezydenta miasta Rzeszowa. I tyle.
ja, Wojciech Olszanski, człowiek polityczny, kontrowersyjny w swoich wypowiedziach, jak to ludzie mówią, twierdzę, że przyszedł czas na zmianę w Rzeszowie. Wiem to od samych Rzeszowian, bo się skarżą. Macie okazję, nie zmarnujta ich ludzie. I tyle. Panie Braun, czyń pan swoją powinność, panie Braun.
Niech żyje wolność, własność, sprawiedliwość, dumny i bogaty mieszkaniec. Można by powiedzieć mieszczanin Rzeszowa, zamożny, ale własnym
Zamożny, zamożny mieszczanin rzeszowski, którego będzie stać na hobby, na rodzinę.
i znajdzie czas dla, tak, na swoje potrzeby. I jego zamożność będzie mierzona tym, co sam ma, a nie tym, ile odbierze mu miasto.
Yy,
Ja, wolnościowiec, jeszcze raz apeluję do was, zagłosujcie na Grzegorza Brauna. Dziękuję.
czołem wielkiej narodowej Polsce.
Czołem!